Rower z silnikiem. Ale swoje trzeba włożyć, jak się chce je jechać. Nie ma to tamto. Pewnie bez silnika byłoby trudniej. Ale po to to jest. Żeby sobie ułatwiać życie, a nie utrudniać. Czemu nie jeździmy furmankami, zaprzęgiem konnym, tylko o kruce, ale tu piach. O, o, o. Poszło. Tylko się wozimy luksusowymi autkami, coraz to nowszymi. No.